Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z polecajkami na jesień. Jesień już w pełni, niestety lato odeszło, w tym roku w ogóle to lato to jakieś makabryczne było, ale zaczyna się jesień, robi się już chłodno, więc będę tutaj dla Was miała część książek takich otulających, ale część takich refleksyjnych, bo nie wiem jak Wy, ale ja na przykład na jesień to lubię sięgać właśnie po takie książki refleksyjne, które zmuszają mnie do jakichś przemyśleń, ale też bardzo lubię sagi rodzinne, więc na przykład jeśli byście chcieli na przykład filmik z samych, powiedzmy, takich sag rodzinnych, to też piszcie mi w komentarzu, to taki filmik przygotuję. A na dzisiaj wybrałam dla Was właśnie takie książki otulające i część z literatury pięknej, ale też jeszcze przygotuję dla Was filmik z kryminałami i thrillerami na jesień, bo to jesień to też jest taka fajna pora, żeby właśnie takie mroczne klimaty lubimy i wejść w takie mroczne klimaty, więc no, takie lektury też będą, ale to tak jak mówię, osobno nagram samych kryminałów i thrillerów. I jeszcze myślę z takiej właśnie literatury typowo refleksyjnej, z literatury takiej niszowej. A teraz już, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Zaczniemy od takich, powiedzmy, krótszych książek, bo mam też dla Was dwie takie, że na całą jesień jedna <laughs> książka starczy, ale to na końcu. A teraz zaczynamy od podróży do Argentyny, Bogowie Tanga, Carolina de Robertis. I powiem Wam, to jest taka niesamowita opowieść o emigracji właśnie do Argentyny, ale też do wyrażaniu siebie poprzez taniec i właśnie poprzez tango. Tu będziemy mieli też całą historię tanga, to, że kiedyś to był taniec tylko tańczony przez dwóch mężczyzn, a kobiety, jeśli chciały tańczyć tango, no to część właśnie przebierała się za mężczyzn. Dopiero no, wiele, wiele lat później mogły ten taniec tańczyć kobiety. I dlaczego też tango jest takie wyjątkowe? Jakie emocje za sobą niesie, co wyraża każda z tych figur. No, bardzo interesujące, a dodatkowo będziemy mieli obraz Argentyny, ich zmian właśnie z XX wieku. Tu mamy początek XX wieku, więc gorąco Wam polecam.
Kolejna to przenosimy się do Brazylii krzywym pługiem Itamar Vieira Junior. I tu mamy obraz Brazylii postkolonialnej, ale jest to tak zwany nowy kolonializm, czyli niby nie ma niewolnictwa, niby już nie ma kolonii, ale jednak dalej wykorzystuje się Afroamerykanów. No, do takich gorszych prac oni też prowadzą, no, na plantacjach to mają o wiele gorsze warunki niż ludzie biali. Jak też wygląda ich życie, czyli jak wymieszały się kultury. Kultura europejska, chrześcijańska z tą kulturą afrykańską, wierzeniami takimi pogańskimi, jaka to hybryda powstała z tego wśród tej ludności. Mamy też tutaj ciekawie opisaną relację między dwiema siostrami, więc gorąco Wam też polecam. Kolejna to przenosimy się do kolonii, do Indii. Stroiciel Daniel Mason. I tu, słuchajcie, możecie poczuć taką egzotykę, klimat właśnie Indii, ale też ta książka, powiem Wam, mega tak potrafi uspokoić, wyciszyć, dać taki komfort duchowy, bo opowiada o stroicielu fortepianów, który jedzie z Wielkiej Brytanii, podróżuje do właśnie Indii, żeby nastroić fortepian jednemu z Maharadży, z tego co pamiętam. Tak, no i jedzie właśnie do, tu akurat mamy Birmę. Też jest opisany właśnie ten kraj jako jeszcze kolonia brytyjska. On chłonie, więc to wszystko, co tam się dzieje i też zobaczycie, czy dalej będzie tęsknił za tą Wielką Brytanią, za tamtą kulturą, czy jednak tu mu się spodoba, czy jednak chciałby połączyć, czy będzie marzył tylko, żeby jak najszybciej wrócić, a na przykład nie będzie mógł z jakichś przyczyn. Gorąco Wam polecam też. Kolejną wybrałam, bo właśnie też jest taka, chociaż o, ją może dodam do takich, bo to nie jest jakby też taki comfort book, ale z drugiej strony ona tak mega jest taka refleksyjna, uspokajająca.
Zresztą cała seria jest taka, ale tutaj chyba ze względu na szum morza to mnie osobiście mega tak koiła. To jest Lucy i morze, Elizabeth Strout. Tu mamy czasy pokowidowe i właśnie Lucy musi spędzić ten czas w trakcie covidu nad morzem, wyjeżdża, żeby się chronić przed zarażeniem. No i tam też chłonie to morze, też próbuje nawiązywać relacje, też właśnie analizuje to wszystko, co się dzieje na świecie, ale też swoje życie. I tak jak mówię, i ten szum morza, szczególnie, że ona codziennie wybiera się na taki spacer wzdłuż morza, no mega, mega kojące takie. Kolejna to jest Lato marnotrawnych, Barbara Kingsolver. Jest tu co prawda lato, ale ona też jest, powiem Wam, opisuje też losy kilku rodzin i opisuje zmiany też i klimatyczne, i ogólnie życia w górach Appalachów. Wiele różnorodnych tamtych bohaterów i ta książka jest tak barwna, że uznałam, że też, szczególnie, że często w lecie nie mamy czasu, żeby powiedzmy przeczytać, nie wiem, taką grubszą książkę, bo ona ma ponad 400 stron, a na jesień jest idealna. Kolejne. To z takich refleksyjnych to oczywiście nie mogło zabraknąć mojej ulubionej Życie Violet, Valérie Perrin. Dlaczego wybrałam akurat tą z tych wszystkich Valérie Perrin? Bo ta według mnie najbardziej jest taka związana z jesienią, bo tutaj też mamy konsjerżkę cmentarza, która opiekuje się grobami. Jednocześnie, słuchajcie, każdy wstęp do rozdziału to jest właśnie epitafium z jakiegoś nagrobka. Na przykład skrywała łzy, lecz dzieliła się uśmiechem. I tak jej życie to piękne wspomnienie, jej brak to bolesna cisza. I właśnie każdy rozdział jest taki refleksyjny, melancholijny, nastrojowy, no tak jak zbliżające się tak no, święto zmarłych, czyli Dzień Zadusznych i Wszystkich Świętych w Polsce, więc też Wam polecam.
Kolejną z takich barwnych, jednocześnie refleksyjnych powieści to jest Nasza czuła ziemia, William Kent Krueger. To jest taka powieść drogi kilkorga dzieci, które uciekają ze szkoły dla Indian w poszukiwaniu swojej rodziny i też, można powiedzieć, lepszego życia, bo w tej szkole dobrze nie miały i myślały, że już nie dożyją następnych dni. I wyruszają w taką właśnie podróż przez Amerykę. I na każdym swoim przystanku coś przeżywają, czegoś doświadczają, coś ich uczy, oni się czegoś uczą, ale też ludzie, którzy z nimi przebywają, również wyciągają jakąś refleksję. I jednocześnie mamy okazję poznawać Amerykę, a z drugiej strony właśnie czerpać z tej refleksji, więc też Wam gorąco polecam. Kroki między nami, Anna Maja. Tą książkę Wam tutaj wybrałam, dlatego że przepięknie opisuje, czym jest miłość. Tu jest takie piękne są też budowa zdań, język, że potrafi też wprowadzić taki nastrój właśnie jesieni, a dodatkowo jest bardzo dużo przyrody. A dla mnie, słuchajcie, jesień to właśnie są te kolorowe liście, jest to słońce przenikające, ale czasami deszcz, więc jesień to jest bardzo taka zróżnicowana pogoda, ale też zróżnicowany krajobraz. Nawet teraz, powiem Wam, patrzę i widzę, że jeszcze jedne drzewa są całkowicie zielone, a drugie to już właśnie mają kolorowe liście i te liście spadają. I to jest taki właśnie, taki urok ma ta nasza polska jesień. I tu jest podobnie, bo tutaj też jest jedna wyspa opisywana, ale dużo też jest właśnie z tego krajobrazu. Teraz przechodzimy do kilku książek takich comfort book, o których powiedzmy mówiłam mniej, już nie chciałam wybierać tego co roku, które Wam podaję, więc jakiś postarałam się z nowości. Pierwsza comfort book to jest Muszę Cię odnaleźć, Anna Soliom. I tą książkę Wam wybrałam dlatego, ponieważ opisuje przepiękną historię psa, który zgubił się i podróżuje też przez różne zakątki. To też jest chyba w Stanach Zjednoczonych, tak, bo to w Nowym Jorku się zgubił. Pies nazywa się Roshi i taki, który potrafi wyczuwać właśnie nastrój osób, problemy osób i na tej napotkanej drodze w poszukiwaniu swojej pani, do której chce wrócić, pomaga tym napotkanym ludziom, a później, jak już w końcu uda mu się odnaleźć, to są spisane właśnie te jego przystanki, te jego historie, jak się zgłaszają wszyscy, którzy tego psa poznali. Niesamowicie taka ciepła, refleksyjna, taki typowy comfort book, słuchajcie. Z takich comfort booków do polecenia to jeszcze daję Wam Sekrety pralni Yeonnam-dong, Kim Yun. I to też jest mega taka ciepła opowieść o sąsiadach, którzy spotykają się w pralni samoobsługowej. W tej pralni leży notes. I tak najpierw nikt nie wie, co ten notes tam robi, ale czekając na to, aż się wypierze, to ludzie spisują to, co ich boli, to gdzie chcą zadać pytanie, żeby ktoś pomógł im albo udzielił odpowiedzi na jakieś rozterki i tak to wpisują. Inni to czytają i na przykład zostawiają jakieś rady, starają się pomóc albo po prostu wysłuchują, co też jest ważne. Po jakimś czasie dochodzi do spotkania tych osób, no i zaczynają tworzyć taką właśnie społeczność, ale najważniejsze to jest, wiecie, ten pierwszy, kiedy pomagają sobie i tu mamy opisane historie, kilka takich historii właśnie tych naszych bohaterów, czyli z czym się zmagają, z jakimi problemami takimi psychicznymi, rodzinnymi, więc też Wam gorąco polecam. Kolejny taki comfort book, to nie to, że przepięknie wydany, to jeszcze też świetnie się to czyta. To jest drugi tom, jeszcze bardziej nietuzinkowy sklep całodobowy, czyli mamy tutaj sklep, gdzie też ludzie przychodzą, no i po prostu wyrzucają jakby te swoje problemy, żale, no i tam dostają taką pomoc albo wskazówkę, jak to w takiej literaturze azjatyckiej, to ja mówię, oni są mistrzami takich comfort booków. I ostatnie, ale to polskiej pisarki Julia M. Maj, o 5 osobach, które odwiedziły moją żonę po mojej śmierci. I to jest, słuchajcie, taki comfort book o umieraniu. Poznajemy tutaj człowieka, który zmarł i który odwiedza swoją żonę po śmierci. Rozgląda się, widzi, że jest w swoim ulubionym fotelu. On obserwuje swoją żonę, ale nie może z nią rozmawiać i też poznaje siebie poprzez spotkania jego żony z pięcioma różnymi osobami, które ją odwiedzają. I wcześniej, jak zanim umarł, to miał taką autorefleksję, że był wspaniałym człowiekiem, wspaniałym mężem, a teraz właśnie budzi się w nim taka refleksja odnośnie całego życia i czy może czegoś w tym życiu nie zmarnował i czy był rzeczywiście dobrym mężem, czy niekoniecznie i czy jego żona była z nim szczęśliwa. Bardzo też taka ciepła powieść, no naprawdę taki typowy comfort book i idealny, słuchajcie, na jesień. I jeszcze mam dla Was dwie takie polecajki, takich książek, patrzcie, dwie, a jakie jakby stosik. Pierwsza to jest Miki Liukkonen. Tu, słuchajcie, mamy raptem opisany, też chyba na 1000 stronach, no prawie, 957. To jest raptem tydzień opisany tylko, 7 dni, ale jest 1000 postaci. Wielo taka wymiarowa powieść, taka, którą właśnie tak jak mówię, możecie po prostu czytać ją przez całą jesień, a może niektórzy nawet i zimę. Łączy też w sobie kilka gatunków. Mamy tutaj połączenie i wiecie, takiego thrillera, i literatury pięknej, i trochę może nie, no, fantastyki, ale takiej, bym powiedziała, bardziej realizmu magicznego. Więc są tutaj i o sztuce, i o języku, i o zwykłym życiu. Bardzo taka wielowymiarowa powieść, która no, może dostarczyć Wam ogromnych wrażeń i w zasadzie może to być jedna powieść, którą przeczytacie, ale która naprawdę dużo Wam wniesie. I kolejną powieść, taką jeszcze większą, 1000 stron, patrzcie, to jest Max, Misza i ofensywa Tet. Patrzcie, ogromna jest ta książka. Po prostu, słuchajcie, <laughs> znaczy, ja zaczęłam, nie przeczytałam jeszcze całej, ale już Wam polecam, bo naprawdę książka jest niesamowita.
Opisuję tutaj dwójkę przyjaciół, Maxa i Miszę. Ofensywa Tet to jest to film albo projekt filmowy, w którym no, Max chciałby wziąć udział, bo ma takie właśnie zapędy filmowe. Ale to, co jest takie najbardziej intrygujące, słuchajcie, to ta książka opisuje 50 lat życia, wiele wydarzeń historycznych, no, które się dzieją na przestrzeni tych 50 lat na 3 kontynentach. <laughs> Więc tak jak widzicie, jest to też wielowymiarowa powieść. Bardzo też taka głęboka, jeśli chodzi o portrety psychologiczne tej dwójki bohaterów i pozostałych, którzy tu występują, ale ta dwójka to jest takie, powiem Wam, chyba największa taka złożoność psychologiczna postaci. Ale tak jak mówię, dodatkowo mamy tutaj 50 lat z historii, różnych wydarzeń historycznych. Poczynając, znaczy też mamy tutaj wojnę w Wietnamie, też będzie 11 września, też pomiędzy czasy zimnej wojny. Mamy tutaj sporo wątków z kultury, ze sztuki, z literatury. Mamy dużo wątków takich dotyczących społeczeństw, problemów społecznych, kryzysów społecznych, więc naprawdę też mega wartościowa literatura, ale tak jak mówię, 1000 stron, 50 lat, 3 kontynenty. <laughs> Więc jeśli jesteście gotowi na taką lekturę i na taką głębię i na 3 <laughs> miesiące zatopić się w jednej lekturze, to gorąco Wam polecam. Więc to tyle na dzisiaj. Piszcie, czy chcielibyście jeszcze na przykład filmik z samych sag rodzinnych, na przykład jeśli lubicie taki gatunek. I tak jak mówię, jeszcze będzie polecenia na jesień, kryminały, thrillery oraz taka literatura niszowa. A na dzisiaj to tyle. Życzę Wam miłego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w podsumowaniu września. <laughs>